W końcu, po wielu miesiącach oczekiwania, gra Hogwarts Legacy doczekała się nieco większej aktualizacji, choć uprzedzam, że nie jest ona przełomowa, a część z nowości była już dostępna wcześniej na konsoli PlayStation, więc to użytkownicy innych platform będą dużo bardziej zadowoleni. Na wstępie zapraszam do zostawienia subskrypcji oraz łapki w górę. Update był zapowiadany na początku roku i ostatecznie trafi do gry szóstego czerwca. Najważniejsza zmiana to udostępnienie zadania The Haunted Hogsmeade Shop dla wszystkich graczy. Do tej pory była to misja ekskluzywna dla PlayStation. Jak nazwa zadania wskazuje, dzieje się ono w Hogsmeade. Poza dostępem do tytułowego sklepu otrzymamy również związane z misją dodatki kosmetyczne. Inna duża zmiana to wprowadzenie trybu fotograficznego. Można powiedzieć, że nareszcie, bo chyba każdy tego pragnął od premiery gry, aby móc się pobawić fotografa i uwiecznić cudowne widoki w zamku i jego okolicach. Aż dziw bierze, że musieliśmy na to czekać ponad rok, ale przynajmniej tryb ten będzie naprawdę rozbudowany. Już na zwiastunie aktualizacji widzimy mnogość funkcji, w tym między innymi ustawienie filtrów, zmiana pory roku, możliwość usunięcia postaci z kadru, czy nawet zmiana pozy, w której znajduje się nasz bohater. Na pewno taki tryb to fajny powód, aby odkurzyć dziedzictwo Hogwartu i polatać na miotle w poszukiwaniu fajnych miejscówek. Pozostałe nowości to między innymi dodany strój więźnia Azkabanu. Przy okazji zapraszam was do mojego filmiku, w którym wyjaśniam, jak odwiedzić to mroczne więzienie w grze. Update zaoferuje nam również nowy skin do miotły w kolorze lawendy, pięknego onyksowego hipogryfa oraz pamiętne okulary Harry'ego Pottera z pierwszej części z widoczną taśmą klejącą na łączeniu. Eliksir Felix Felicis również będzie od tej pory dostępny na pozostałych platformach, a nie tylko na PlayStation. Ostatnia istotna zmiana to możliwość zresetowania punktów talentów. Do tej pory było to niemożliwe, więc musieliśmy rozsądnie rozwijać naszą postać. Od teraz zresetowanie punktów będzie wymagać jedynie zapłaty pewnej ilości monet. Moim zdaniem to bardzo dobra decyzja. I to tyle. Z jednej strony gra oferuje kilka dobrych zmian, z drugiej nie otrzymamy żadnej nowej zawartości, nie mówiąc o tym, żebyśmy się doczekali jakichś nowych misji, czy nawet udostępnienia opcji gry w Quidditcha. I być może takowych zmian już w Hogwarts Legacy się nie doczekamy, bo twórcy myślą już o kolejnych dużych projektach i nowych produkcjach ze świata Harry'ego Pottera. Dajcie znać, jak oceniacie aktualizację i którą zmianę oceniacie najlepiej. Dzięki za uwagę i zapraszam do zostawienia subskrypcji oraz łapki w górę. Polecam również odwiedzić inne materiały na moim kanale.